Dwie rzeczy chcę sprostować na sam początek, bo w zeszłym edytowałem teraz z zeszłego tygodnia streamy i ja tam lechicie mówiłem, że jest 9 zakończeń. Nie jest 9. To mi się pomyliło. Jest 6 rzeczywiście Elden Ringa, a ja powiedziałem, że jest 9. Jest 6. Tylko że na początku ludzie myśleli, że są tylko 4, a później się okazało, że jest więcej. Więc no. I tak. Wejdźmy na postać. Halo, czemu się nic nie dzieje? Znowu się zbugowało od alt-tabowania? Nie mogę nic zrobić. Chyba musimy grę zrestartować, bo nic się nie chce klikać. Otóż, jest jaszcząb i nie ma hełmu na głowie. Jest czasem tak, że nie możecie spać w nocy, bo myślicie o dziewczynie. Ja tak miałem dzisiaj. <laughs> Obudziłem się o 5:30 i dziewczyna, o której myślałem, to była jebana Malenia i jak ją zapierdolić. Więc od 5:30 jestem na nogach, plus spałem trochę za dnia. Tak, jedna postać się nazywa Remek. Więc rozkminiałem, jak ją zabić. Nie mogłem zasnąć przez to. Tak mi nie dawało to spać. Taki ten wpierdol, który mi spuściła wczoraj, że wszedłem o 5:30 i zacząłem grać. Pozwoliłem sobie troszeczkę potestować i się pouczyć Maleni na własną rękę, w skupieniu, w ciszy, bez streamu, bez niczego. I koniec końców prawie ją zabiłem, ale stwierdziłem nie. Daję się zabić specjalnie, bo kill musi paść na streamie. Nie mogę zabić jej poza streamem. Tak sobie obiecałem i tak zrobimy. Pozwoliłem sobie nafarmić strzał lodowych plus krwawych. Jestem goły, a to ponieważ poszedłem też po ten amulet tancerki. On jest na samym początku gry tak naprawdę do zdobycia. Dokładnie w tym miejscu, pieczara przy gościńcu. To jest mega łatwe. Myślę, że chyba nie muszę tego nikomu pokazywać. Idziecie do bossa, zabijacie bossa i tyle. Anonimowy, dobry wieczór. I ten amulet działa w taki sposób, że im mniej masz na sobie ubrań, tym więcej robisz damage'u konkretnie fizycznego. Czemu ja ściągnąłem? Konkretnie fizycznego. Tylko fizycznego, więc jeśli chodzi o damage lodowy, to się nie liczy, ale, bo tu jest, jak widać, fizycznego tylko 25, chociaż troszeczkę jest jednak, okej. Więc nie ma tutaj aż tak dużego znaczenia, ale tu jest na przykład tylko fizyczny. I z tym zestawem amuletów przy pełnym HP strzelam po 350 nawet, więc to jest duże. Założyłem sztylet, na niego złotą przysięgę, która mi troszeczkę tam daje buffa do damage'u. I tyle. I chyba męczymy dalej. Więc jestem gulasem. W końcu mamy okazję, chyba pierwszy raz od początku gry, <laughs> podziwiać Jaszczębia w jego pełnej okazałości. Tak, piękny jest. Co dziś robimy? Zabijamy Malenię. Zabijamy Malenię. Myślę, że tę pierwszą fazę mam już dość dobrze wytrenowaną. Z drugą jest trochę gorzej, ale wiadomo, że druga zawsze będzie gorsza, bo zazwyczaj się do niej nie dochodzi tak często jak do pierwszej. Wygląda jak dealer malin z Radomia. Coś w tym jest. Mi się tylko ten jego wąs najbardziej podoba. I ma włosy na klacie, które są blond z jakiegoś powodu. Albo siwe, nie wiem. Nieważne, spróbujmy.
Fuck. Kurde. <laughs> Miło z tej strony, <laughs> że dało się jej trochę podleczyć. Kurde, ta druga faza ciągle mnie stresuje. Dopóki... Dziękuję za suba na YouTubie. Dopóki ja ją biję i ona mnie nie trafi, to jest okej. Ale jak mnie trafi i ja zaczynam panikować, żeby się podleczyć. Nie mam... Jest bardzo mało okienek na leczenie w tej drugiej fazie. Ja próbuję jak najdalej odbiec, ale ona jest dużo bardziej agresywna w niej. <clears throat> Więc to nie do końca jest... <sighs> Nie do końca jest łatwe. Well played. <laughs> Dziękuję, anonimowy. Dzisiaj padnie. To jest już 30 poziomów powyżej tego, co się działo wczoraj. <laughs> Nie!
By the scarlet rot.
Gdybym to zdodżował, ona byłaby już martwa, bo bym jej wypierdolił kolejne combo. Kurde. <laughs> Ja też już myślę, już byłem pewien. Już byłem pewien. Boże. Na anime do kina wątpię, wątpię. Ale mnie też zabolało. <laughs> Bardziej niż ciebie. Nie, najgorzej.
I am Malenia.
Byłem za blisko, żeby odbiegnąć, odbiec. A na jakie anime idziecie? Na jakie chińskie bajki? Napij się wody, dziękuję. <laughs> Będziecie co cooldown wykorzystywać? Miecz zabójcy demonów. Brzmi ładnie, ale wątpię. Śmiem wątpić, że ja na jakiekolwiek anime pójdę. Pójdziesz, to zobaczysz, że dobra.
By the scarlet rot.
W momencie, kiedy ja chciałem uciekać, to ona zaczęła mnie tym pieprzonym, poczwórnym uderzeniem atakować. Znaczy i tak dobrze jest, właśnie między innymi po to chciałem się rozebrać do naga, bo generalnie jak ma się, tam po prawej stronie widzicie, mały ciężar, to ciągle masz fast rolle, tylko one są dalsze. Więc dzięki temu robię jednego rola i jestem za tym, poza zasięgiem tego jednego ataku, który zazwyczaj dosięga. Ale ja biegłem, ja chciałem odbiec, bo chciałem odbiec, bo chciałem się podleczyć. To jest to, co ja mówię za każdym razem, że ona... Dopóki ją bije, to jest dobrze, ale jak dostanę i próbuję się podleczyć, to jest nagle panic mode. O nie. Fuck.
Be consumed by the Scarlet Rot.
Calvin Klein, gacie widzę na bogato. Mówisz o tej? <laughs> O Maleni? Czy o czym? <laughs> Bo moich tu nigdzie nie ma, prawda? Ja nie mam gaci Calvina Kleina, jakby ktoś pytał. Aż musiałem spojrzeć, bo zazwyczaj tam z tyłu stoi suszarka moja z naczyniami, suszarka moja z ubraniami. Na moim czarnym... Aha! On jest czekoladowy. On jest czekoladowy. Jak robiliśmy postać, to chyba Lis Lisicki powiedział, że ma być czekoladowy kolor. Kakaowy, tak. Właśnie ja mam kakao z kawą. Kawę z kakao. Znaczy, czekoladę? O, fitta. W złą stronę biegnę. RIP.
I am Malenia,
Jak nie odbiegnę, to jest koniec.
of Miquella.
A to anonimowy wymyślił. To, tak, sorry. Ja myślałem, że to Lis Lisicki był. No tak, anonimowy to wymyślił, że ma być czekoladowy kolor skóry i imię Jaszcząb. Gdzie są gacie Frey? Frey? Jaki Frey? Nie mam tu żadnej Frey. No, no, no Frey around here. O, come on. RNG, proszę. O Jezu, zjebałem strasznie.
I am Malenia, Blade of Miquella.
<laughs> A figacie. Jestem na Golasa. Na Golasa jest lżej. I chyba nie zrobiłem tutaj questa Fi. Nie, zrobiłem questa Fi. Ale Deathbed Companion seta się chyba gdzieś indziej zdobywa. Czy gdzie? Nie pamiętam. Nie pamiętam. Napij się wody, już. Poczekaj, może zamiast wody kawy? Bo już mi chyba wystygło na taką temperaturę, że mogę pić. Wodą też popiję, żeby nie było. Że tracisz punkty, a ja nie piję wody. Nie, gacie chyba i tak trzeba jakoś skrakować? A chodzi ci o gacie gacie. Znaczy ja wiem, że jest set jej w grze ogólnie, ale tam chyba rzeczywiście gaci nie ma, bo ona po prostu ma jakąś tam sukienkę. O! O, fita helvete!
I am Malenia, Blade of Miquella.
Jest chyba kod w grze do nich, ale nie ma ich oficjalnie w grze. Znaczy teoretycznie można wszystko tam, znaczy może nie tyle skrakować, ani ten, co podmienić, znaczy podmienić właśnie modami, nie? Na początku streama pokazywałem to, co mi Bulbi dzisiaj wysłał, czyli mod, który wprowadza Billa Clintona jako playable character. <laughs> Więc wszystko jest możliwe. Wystarczy umieć modować. O, fitta.
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
Taniec! Taniec! Kurwa, taniec! Byłem za blisko, nie mogłem tego uniknąć. O, ja już czułem w kościach, że mogę ją zabić po prostu. O nie! Nawet godzina nie minęła. A już wypiłem litr wody. No. Próbuję taniec wybejtować, ale... O, fuck. Teraz to trochę chuj.
I am
Byłem w strasznie chujowym miejscu na to.
Blade of Miquella.
Jeszcze 9 litrów i się utopię? Możliwe. Nie jest to wykluczone. Próbowałem wybejtować taniec, póki byłem w dobrej pozycji, <laughs> ale ona <coughs> zaczęła tańczyć idealnie w momencie, kiedy ja już byłem pod ścianą. I kończą mi się krwawe strzały. Uff. A nafarmiłem ich chyba 300 ponad. To ja już piję. Przed rozpoczęciem dzisiejszego streamu. Come on, ten atak. Mhm. Nie tańczymy jeszcze? Teraz tańczymy? Ej.
Okej, pokrwawione. Nie podchodź do mnie. Teraz się bufuję, piję to. Piję to i już kurwa nie tańczysz w tej rundzie. Czaisz? Rozumiemy się? Musiała. Musiała tańczyć, no. Okej. Okej, są daleko, dobrze, dobrze. O. Come on, zreformowany rabin. Bill Clinton. O, pita. To jest jeden z ataków, których się boję najbardziej. I musi go akurat spamować.
O.
Your strength.
Pierdol się, jebana ruda szmato.
The mark of a true lord.
Kurwa. O Boże, trzęsę się cały, mam tak mokrego pada i ręce. O Jezu.
Miquella. Oh, dearest Miquella, my brother.
Kurwa. Dzięki, dzięki.
I'm sorry.
Pozdrawiam.
I finally met my match.
Pozdrowienia tego dla YouTube'a od całego czatu. Boże. Uff, ręce mi się trzęsą. To by było, tak, to było, ja pokazywałem, co się, no tak jak mówisz. Co się dzieje, kiedy jest blisko, ale jednak nie. Więc no. O ja pierdolę. To zajęło stanowczo dużo więcej czasu, niż myślałem, ale patrzcie, ile jeszcze mam w ogóle ten strzał w zapasie, nie? Ja wczoraj się bałem, że mi nie wystarczy. Tylko że później najlepszy, następny ran ściągnij skina Billa Clintona i <laughs> pójdź pod wiarę. Dobra, tak zrobimy. Tak, dzisiaj jedną godzinę. Wczoraj, znaczy wczoraj było w zasadzie mało podejść, jak dzisiaj patrzyłem i to edytowałem. Znaczy względnie mało, w cudzysłowie mało. Bo tak naprawdę dużo czasu na początku, nie no, może nie 4, ale myślę, że tak ze 14 wczoraj było. Bo wczoraj dużo czasu spędziłem na farmieniu tych wszystkich pieprzonych dusz na kości, krwawych liści na strzały i lodowych krzaczków na strzały lodowe. I dużo gadaliśmy, oglądaliśmy <laughs> YouTube'a. Wczoraj było takie głupotki bardzo. A takich prawdziwych podejść może z 2 godziny były. Uff, dobra. Od razu zjem tą duszę Maleni. Zeżrę cię. W dupie to mam. 50 koła. Ile za to leveli będzie? Halo, gdzie jest siedzenie? O, ja pierdolę. <laughs> Raz, dwa, raz, dwa, raz. I koniec. 130 level. 5 leveli za to będzie. Tak, zróbmy. 130, ze 130 levelem będziemy iść na Radagona. I oczywiście oprócz Radagona bestia. Butelkę można potem sprzedać? Po co?
I ja coś jeszcze chciałem... A wiem, co chciałem zrobić. Chciałem bucha wziąć. <laughs> Przegapiłeś najlepszą część? Jaką? Co? Sikaj do butelki, okej, dobra. <laughs> No, chyba nie. Jakby to było wczoraj, to i tak bym pewnie tego nie zrobił. Ale byłem na tyle pijany, że mógłbym coś takiego głupiego zrobić. Później po streamie jeszcze graliśmy z Bulbim i jeszcze z Piotrkiem w Fortnite'a, ale ja byłem już tak podpity, że nic nie strzelałem. <laughs> W jednej grze Bulbi chyba 4 razy mnie podniósł, a koniec końców i tak przegraliśmy.